Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Sztyx, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Europę Universalis 4 Moskwą. Moi drodzy, widzę, że seria nie cieszy się specjalną popularnością na moim kanale, ale tak jak mówię, to jest seria taka sama jak Mount and Blade, taka gdzie po prostu gdzieś tam na uboczu sobie gramy, główną jak zawsze jest cywilizacja, ale 50 lajków około tam było, czy tam 32 chyba. O, 32 bardziej, za które oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. No i jeżeli w jakikolwiek bądź sposób ta seria Ci się podoba, to oczywiście nie krępansuj się, tylko lajkuj, co bym się cieszył jak głupi mógł konia walić. No dobra, moi drodzy, zastanawiałem się nad następnymi podbojami. Słabo wygląda Złota Horda, bo ma Uzbeki z Uzbekiem i z Timurydami. Timurids, to mnie nie interesuje. Nogaj jest moim zdaniem do pociśnięcia. Nogaj ma mało manpowera, sprawdziłem sobie w Ledgeru, ma niewielką ilość wojsk. Tak więc jesteśmy w stanie go ze spokojem pocisnąć i moim zdaniem to jest bardzo dobry, dobry pomysł, więc chyba sobie to zrobimy, tylko jeszcze sprawdzę. Ustawimy sobie Nogaj na, prawda, wroga, żebyśmy sobie troszkę manpower, nie manpowera, tylko troszkę więcej, żebyśmy sobie mogli power projection, jak mu zabierzemy ziemię. Weźmiemy mu Kazań, bo Kazań to jest taka dosyć mocniejsza prowincja, jak sobie claima tu pierdzielniemy, to prawda będziemy mogli za mniejszą ilość pieniążków, prawda, to potem skorować i jak najbardziej to sobie zrobimy. Moi drodzy, na razie niestety z Nowogrodem mamy sojusz, rozejm, nie możemy tam za bardzo się wpierdzielać. Ja mam też troszkę za mało tego manpowera na jakieś wojaczki, ale ja ten manpower powolutku sobie odbudowuję i sobie w końcu odbudujemy na takim poziomie, że będziemy mogli spokojnie się zająć Nogajem. Na pewno nie zaszkodzi, jak sobie sklejmujemy. To jest na chwilę obecną poza Nowogrodem, to jest jedyny taki w sumie typo, którego możemy zaatakować. Tutaj ci Tymurydzi niestety mnie nie za bardzo cieszą. Chciałbym iść na Krym, niestety Krym jest broniony, tak jak mówię, przez tą cholerną hordę, bo ta horda złota ma ten sojusz z Tymurydami, których ja nawet do tej pory nie widzę i nie za bardzo mogę sprawdzić, ile oni mają wojska, więc niestety nie wiem, kto to jest. Dobrze, rzućmy okiem na świat. Rzućmy okiem na świat. Bohemia żdżera Brandenburgię, moi drodzy, żdżera Brandenburgię. Zobaczcie, tutaj Berlin już jest czeski, już Pepiki zajęły wszystko, co się dało. Burgundia, moi drodzy, zaczyna powolutku się tu wpierdzielać w Francję. Bardzo miło, bardzo miło, bardzo ładnie. Natomiast sama Francja niespecjalnie tutaj daje sobie rady. No i umarł mi fantastyczny generał, a szkoda, bo był dwugwiazdkowy, żal typa. No nic, na razie nie rekrutuję nowego, bo jest mi niepotrzebny. Zostawię sobie te punkty, żeby tutaj sobie pizgnąć na, prawda, wyższą technologię. Jak wygląda tu sytuacja? No spokojnie, Kastylia jeszcze istnieje, Aragon znaczy się jeszcze istnieje, Węgry cisną powolutku, widzę, nie, Serbia ciśnie Bułgarię, nie, co to jest? Serbia ciśnie Bośnię, ciekawa sprawa. Dalej mamy Wallacha, jeszcze istnieje, Mołdawia, Polska, Polska pocisnęła z tego co widziałem zakon. Tak, Krzyżaków pocisnęła delikatnie. Muszę tutaj, musiałbym troszkę... Nie no, w sumie nie muszę pieprzyć to. No, jesteśmy bezpieczni, Litwa nas nie zaatakuje. No i z tym Nogajem cały czas ma tylko z Krymem. Krym zanim by tu doszedł, jeżeli w ogóle dojdzie. No Razjan jest moim zdaniem dobrym pomysłem. O, mają wojnę. O, to by nie było teraz głupie się wjebać. O, jakbyśmy się wjebali. No nie, no wszyscy im pomogą. Tymurydzi zasrani. No a mi by pomogła Polska, ale bardziej chodzi mi, żeby z Nogajem mi Polska pomogła. Ja sobie dam radę z Nogajem. Powinniśmy dać radę, jeżeli tylko ten manpower nam za bardzo nie spierdzieli, a spierdzieli. Szykuje nam też się rebelia, ale chyba powoli się uspokaja, tak najwyżej jak wypowiemy wojnę, to wtedy wypierdzieli. Co jest bardzo, bardzo prawdopodobne. Poczekajcie, nie, bo ja teraz muszę tę armię sobie tak poukładać, co by to miało jakiś większy sens. Tutaj mamy dwóch, to poczekajcie, będę miał 15. Po 16 ja bym tak proponował, po szesnastkami. Tutaj będę miał 10, 15 i dajmy sobie jeszcze jednego tego Bardisha Infantry i tego drugiego. Tego, chodź tu. Będzie 16, będzie 11, 5. Całkiem dobry, dobry stack moim zdaniem. Wystarczający, żeby tu porobić wszystkich dookoła. Tak więc nie będziemy tutaj czekać. Podboje to jest rzecz, którą trzeba no, bardzo, bardzo szybko. Z Pskowem wzmacniam relacje. Tego będę mógł niedługo anektować. Już niedługo. Ktoś pisał, żeby Marchię tu zdedykować tu Marchię, no ale po co mi tu Marchia? Nie, ja nie chcę Marchii, potem żeby go zjeść, to strasznie długo trwa. To jest absolutnie niepotrzebne. Dobra, możemy sobie jeszcze byśmy się mogli pokusić na większą armię, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł na chwilę obecną. Bo chcę tego manpowera trochę zachować. Wydaje mi się, że na tyle armii to na razie nam wystarczy spokojnie. W Kazaniu jest niestety fort. Jeżeli dodatkowo pamiętajmy, że mamy tutaj trójkę, tu siódemkę, no tutaj siódemki nie liczmy, ale tutaj mamy jeszcze szóstkę, tak więc spokojnie. Mamy co robić i mamy... No i hier nam zdechnie. Albo nam się zrobi, czyli tak, możemy current here will die, no i dostajemy w Nizhny Nowogród, dostajemy świątynię, albo current here, bla bla bla, umiera, ale z rodu Rurkowiczów, możny z 650, kurde, ale ze słabym weak claimem, a to jest potem pizza, jak jest weak claim. Fajny ma to 6-5, ale 0. Rosja, Moskwa musi być mocna militarnie. Słuchajcie, jak ja mam ich przekonać do kupowania mojego alkoholu, do wierzenia w Boga Stalina, kiedy oni nie będą chcieli mnie słuchać, bo będę miał weak claima. No to bierzemy tego Templa. Nasz kolega nie jest nasz władca, a jednak jest stary. Liczyłem, że uda się jakoś. No nic, ale mamy Hiera, mamy 5-3-1. No ciutek lepszy. Dobrze, mamy take Kazań. Moglibyśmy tę wojnę już w sumie zacząć. Nie wiem, czy mi się uda ją jakoś przeprowadzić. Jaki wy macie militarny? Trójkę. No to ja poczekam, ja sobie zrobię militarny czwórkę i wtedy was zaatakuję.
Jako że troszkę tych administracyjnych punkciochów stracimy też, no stracimy, no bo będziemy robić armię, tak? Więc no nie ma się co dziwić. Ale ja tu poczekam do 455, trochę przyspieszymy, niech ten czas leci szybciej, niechaj leci, niechaj się dzieci cieszą. Polska, żeby mi się w żadne wojny nie wpierdoliła, bo jest mi strasznie potrzebna. Strasznie, strasznie mi jesteście potrzebna. Polsko, moja drogo, nie opuszczaj mnie, nie zostawiaj mnie. Mam nadzieję, że mi tu nie wyskoczy żadna jakaś taka nieciekawy sojusz z tym Nogajem, bo się na niego czaję. No nie będę ukrywał, że chcę zajebać co się da. Może jeszcze będę sobie fabrykował claimy na Weda Suwar. Zjemy sobie co się da. Tak więc te claimy się tu fabrykują. Z Pskowem sobie Nowogród bardzo ładnie. Będziemy mogli Pskowa potem zjeść dupecką. Tak więc wojenka, potem zżeramy sobie Perm, a potem lecimy z powrotem jeszcze raz na Nowogród. Do 64 to trochę jeszcze zajmie, ale zobaczcie, że tutaj już niewiele zostało. Szwecja też na pewno, chociaż Szwecja raczej ma problemy z Danią i raczej ona na tym się będzie skupiać. I możemy technologię sobie weźmiemy. Jako że jestem pizdą, to ja sobie zapiszę, bo jestem pizdą, więc musicie mi to wybaczyć. M1. Ja sobie zapiszę, bo jak spierdolę, to po prostu nawet wam nie powiem, że było takie nagranie. <laughs> Więc to musicie mi ten... No dobra, wydaje mi się... O Jezu, już jakiś Jarkand. No i czułem to dupą. No i pewnie nawet nie mogę sprawdzić, gdzie ten Jarkand jest. Albo czekajcie, klikniemy w ten sposób. Poczekajcie, tu se zwolnię. Zrobimy tak, tak, Jarkand. Gdzie ty? No, jesteście gdzieś tam daleko. Ja nie wiem, kim wy jesteście nawet. Chyba żebyśmy spróbowali. Ja nie wiem, co to jest Jarkand. Nie wiem, jak to wygląda w ogóle. W Ledgerze tego pewnie nie znajdę. Pod Y. Nie mam nic pod Y. Jarosława mam pod Y. Chyba warto spróbować. Zawołamy i spróbujemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy take Kazań, tak więc na Kazań się rzucam. Oj, stop! Stopyn, bym zapomniał. O Jezus, zjebałem. No dobra, to ty pójdziesz. Nic się nie stanie. O, nawet jesteś całkiem przyzwoitym generałem. No, lepiej chyba tak, będzie zaoszczędzimy trochę tych punktów, nie? No i dobra, powoli się tu przesuwamy. Na Simbirsk sobie pójdziemy. Polska odpowiedziała, dołączyła do wojny. Pewnie ruszy na Krym. No, powoli się rusza, powoli się rusza. Przyspieszmy ten czas na trójeczkę. Zobaczymy, jak ta wojna przebiegnie, moi drodzy. Liczę, że ich ściśniemy tak, jak się tylko da. O Jezus, co tu się stało? Dobra, idź do tego Kazania. Tam się zdetaczuj. I zajmij to. Ja idę do Simbirska. Ty nie masz tej armii zbyt wiele, więc się za bardzo nie przejmuję, że coś się stanie. Pskow rusza? To jest, nie, to jest Perm, nie Pskow, zawsze mi się myli. Dobra, oni się tutaj widzę troszkę srają w bułkę. No, troszkę się już widać tutaj Robi popłoch. Polska i Litwa rzuciły się na, prawda, chamsko, dosyć chamsko się rzuciły. Dobra, ja tutaj idę pomóc moim, bo oni będą minusy, jak się we mnie wbiją. O, oni mają minusy, zobaczcie, mają świetnie, bo mają te cudowne minusy, za które ja dziękuję Panu Bogu. Bardzo ładnie, tak jest, ścisnąć cyców, ścisnąć, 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 ścisnąć i ściśnięci należycie. Pięknie, cudownie. Cudownie, robimy detach, a tu w sumie już nie ma co detacha robić chyba, czekajcie, tak to zrobimy. Detach, mamy czwóreczkę, idziemy zajmować kolejne tereny, nie boimy się, nie ma co się wycofywać, trzeba mocno napierdzielać, zajmować wszystko. Jesteśmy w stanie tę wojnę wygrać, nie możemy Nogajowi pozwolić się tutaj chamsko rozprzestrzeniać. Co my tu mamy? Możemy uzyskać, właśnie, bo ja nie grałem, muszę przyznać, że ja nie grałem jeszcze prawosławnymi i nie wiem, jak tutaj działa ta religia. Moi drodzy, to działa chyba tak, że co my tu mamy? Mamy when reaching maximum power, you will gain missionary strength, aha, czyli za to i za to dostajemy Religious Unity, to oczywiście wiadomo, że tam jakieś. I tutaj za to dostajemy Local Unrest, i czyli możemy i lose one, aha, no to lepiej albo jeszcze lepiej, no to biorę jeszcze lepiej, nie? To dosyć głupi, dziwny event. Okej, mamy pod kontrolą to. Tutaj na razie się nie ruszamy. Dlaczego tam nie ma generała? Tam miał generał zostać. No dobra, nie został, trudno się mówi. Tam mi piątka została, ale tą piątką się nie martwię. Spokojnie damy sobie z nią radę, jeżeli by mnie ktoś tutaj zaatakował. Jak tam Krym? Krym widać już jest jedzony, praktycznie już go nie ma. O to chodzi. Ja sobie tutaj, widzicie, wchodzę. O, pięknie, Pskow się wpierdzielił bardzo dobrze w tę resztówę tak zwaną. Dobra, przechodzimy tutaj. No, już tutaj przegraliście, okej. Zajmujemy cały Nogaj i nie patrzymy. Już nie patrzymy, po prostu nie. Ja już widzę, że tu Rosja musi, prawda, postawić swoją piękną, owłosioną nogę na tym cudownym terenie. Ja już to widzę. No na razie 5%, bo jeszcze stolicy nie zajęliśmy, ale to jest kwestia czasu, żadnego fortu jeszcze w sumie nie zajęliśmy. Tak więc musimy... Oj nie, wy tu stójcie, wy tu mieliście iść. Okej, tam są jakieś resztówy Nogaja. My się ich go nie boimy. Troszkę dostajemy po dupie, jeżeli chodzi o manpower, ale to też nie jest jakoś wielce straszne. Krym, mówię, Krym już tutaj widzę raczej przegra tę wojnę i zaraz będzie chciał wypisować. O, na horyzoncie mamy 11 tysięcy wrogich jednostek, tak więc tylko zajmiemy tego jajk i przenosimy się już swoją dupą na tą dziesiątkę plus naszą siódemkę, będzie siedemnastkę, gdzie jesteśmy w stanie się w razie czego wybronić. Mam nadzieję, że uda mi się uciec, uda mi się... Ach, nie udało mi się, wjebali się, no nie, no będzie problem, żebyś to wybronić. Tu stracimy armię chyba. Oj tak, stracimy tę armię. Nie zdążyłem uciec, niestety. Moja wina, moja wina. No mówi się trudno, nie można mieć wszystkiego.
Tutaj niestety zjebane troszkę z mojej strony. Straciliśmy tę armię. No trudno. Na całe szczęście tutaj jeszcze troszkę tej armii jest. Z Krymem mógłbym już powoli se pisować. Na pewno będzie chciał pisa. Nie, jeszcze nie chcę pisa. Jak mu stolicę zajmą, to wtedy wypisuję. Gdzie jesteś, Polsko? Polsko, gdzie jesteś? Polska ma swoich rebeliantów. Dobrze, to masz swoich rebeliantów, się nimi tam zajmij. Skoro ich tam masz. Mam nadzieję, że ta wojna jakoś tam przetrwamy tą wojnę. Damy radę. Trochę manpower się kończy. A to głównie z tego powodu i z tego względu, że tutaj dosyć na Kazaniu dużo tracimy. Zdobędziemy ten fort, trochę nam wskoczy. No dobra, tam nam kradną. Złota Horda przyłączyła się chyba do wojny. Tak jest, Złota Horda przyłączyła się do wojny, bardzo fajnie. Dzięki czemu ona troszkę się powiększy, to akurat jest, no to nie jest fajne, tak? To akurat nie jest fajne. Dobra, wracajcie tak, bo trzeba tą armię pocisnąć, tą dziesiątkę, która się tutaj panoszy dosyć ostro. Widzę, że Pskow już zajmuje Nogaj, czyli stolicę, bardzo dobrze, zajmujcie im stolicę. Powoli, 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 moi drodzy, bo tutaj się dzieje niedobrze. Dobra, oni się wpierdzielą, ale ja chyba zdążę. O, coś się stało. Plaga, niedobrze, plaga, epidemia wybuchła w, nie wiem, nie ma napisane gdzie, w każdym razie gets plaga, lokal, oczywiście tracimy hajs, bo nie chcemy na razie. Zdążysz tam dobiec? Zdążysz, dasz radę, biegnij, biegnij, dasz radę, nie, dalej, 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 dalej. Tak, zdążył, dobrze. I ściśniemy cyca, tak jest, ściśnięty jak pies. Dobrze, pięknie. Cud miód malinka. No troszkę tej armii dostaliśmy po dupie, muszę przyznać. Zrobimy sobie tak, mamy tylko 5 armii w sumie teraz, nie fajnie to wygląda, 5000 jednostek. Zdajmijcie tą stolicę. Co się stało? Polska się wycofała z tej wojny? Nie, nie wycofała się, ale jej wojska po prostu se poszły, tak? Słabe, dlaczego mnie Polsko zostawiłaś? Jakim ty jesteś sojusznikiem? Nawet nie mogę tego zdobyć, no słabo to wygląda. Dobra, dorobimy troszkę najemników. Mercenaries, tuk, tuk. Mamy trochę hajsu, warto wydać. Dobra, wydamy trochę tych pieniędzy, a co tam możemy sobie pozwolić na tego typu wydatki. Później się oczywiście to jakoś tam ureguluje. Kto tu idzie? Jarosław. Jarosław jest mój, tak więc Jarosławem się nie przejmujemy. Złota Horda ciśnie, Nogaj zaraz będzie zajęty przeze mnie, Perm ciśnie gdzie tylko się da. Cudownie, tak więc ta wojna praktycznie już jest wygrana. Teodoro jeszcze tutaj widzę coś próbuje, Nogajczycy też jakieś tam resztówy, za przeproszeniem, im się tam rzucają, plączą pod nogami, ale raczej już nic nie powstrzyma tego fantastycznego marszu rosyjskiej hordy.
Nie wiem, na co wy liczycie, tym bardziej, że już cały kurna kraj jest zajęty, ale nadal myślą, że a, może się jeszcze uda wywalczyć coś, może jeszcze wygramy. Ahoj, ahoj właśnie, a chuj, że wygracie. Bo raczej nie widzę tutaj szansy na jakiekolwiek zwycięstwo z waszej strony, bo to wygląda wręcz żałośnie. Moi drodzy, na co wy liczycie, to ja naprawdę nie wiem. No nic, jakieś tu 7000 Nogajów się rzuca. No proszę państwa, zajęliśmy już im stolicę, Kazań już zajęty. Moi drodzy, wydaje mi się, że możemy sobie powoli pisować. No, chyba żeby z tym Krymem może spróbować jeszcze najpierw osobny pis, trochę by nam war score wzrósł. Chyba że jeszcze troszkę poczekamy. Chyba że jeszcze troszkę poczekamy, aczkolwiek nie wiem, czy warto. Mamy 39 tysięcy, więc to już jest dosyć duża ilość armii. Chyba by było duża ilość warscora. Dobre by już chyba było właśnie tę wojnę zakończyć, tym bardziej, że oni już tutaj widzę, bo są bardzo słabi, nawet szóstka na dwójkę sobie ledwo co radzą. Tak więc tutaj już tej armii nogajskiej nie uświadczymy. Krym zostaje zajmowany, jak tylko się da. No to ja mówię, zaraz pewnie będzie chciał pisa, tak, już tego pisa chce. Można nawet poczekać, zabronić im kontaktów z Nogajem. W tym momencie będziemy jeszcze na plusie. Jak widzicie, moje armie już sobie robią przerwę. No i mamy nowego Hiera. Jakiego ja mam zajebistego inteligenta! Jest, kurde, wreszcie ktoś, kto tu potrafi pokazać, jak inteligentni są Rosjanie. Tak jest, zobaczcie na tego, 665 to jest masakra. Ja przez całą grę w Europkę nie miałem takiego zajebistego władcy. 665, moi drodzy, wy to rozumiecie? Ten człowiek to jest kurwa Einstein. Normalnie nam się Einstein w Rosji. Rosyjski Einstein, wiecznie zapity, ale inteligentny jednocześnie. On umie wszystko, on umie gadać, on umie pisać, on umie napierdalać szabelką. To jest po prostu człowiek renesansu, inteligentny, fantastycznie, wódką niespaczony. Dziękuję ci, Olosie, dziękuję ci, władco wódek. Świetnie, świetnie, moi drodzy, warto, warto było jednak się zdecydować na to, żeby tamten zdech i żebyśmy nie wzięli tamtego z weak claimem, mamy ze strong claimem, kurde jego mać, takiego zajebistego cyca, takiego mamy zajebistego inteligenta, że Rosja przy jego panowaniu to musi podbijać cały świat, jak tylko się da, trzeba wszystko podbijać, cholera jasna. Nie można już się w tym momencie szczypać, czy tego tam nie podbije, tego nie podbije, o nie chcę już pisa, nie chcecie już pisa, chcecie pisa, dobra, bierzemy pisa, bo no, ja chcę jak najwięcej tego Nogaja zeżreć, ile się tylko da, troszkę go pomęczyć, pomęczyć i później się, żeby to wszystko ustabilizowało. Mamy 4 na plusie, słuchajcie, mamy bardzo dużo tego hajsu, nie musimy się martwić. Czyli mamy już pisa z Krymem, z Pskowem, bla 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 bla. Tutaj mamy z Jarkanem. Jarkan tego pisa niestety nie chce, no bo nawet nie wiem, gdzie on jest za bardzo, więc to mnie nie interesuje, ale 61% wydaje mi się, że już mogę sobie powolutku pisować i tak też uczynię. Biorę oczywiście Kazań, biorę Weda Suwar, bo na to miałem claimy, biorę cały ich hajs, to już mamy 27.
Mógłbym sobie. Czy ja mogę z tego stworzyć jakiegoś? Mogę stworzyć. Nie, nie mogę kazania stworzyć. Myślałem, że mogę stworzyć kazania, ale nie. No dobra, na pewno biorę to. Czy Simbirsk chcę wziąć? Mogę sobie wziąć. Trochę tej agresywnej ekspansji, punktów dyplomatycznych. Zobaczę, co te stolice mają. Mają tutaj iron, to dobrze w sumie. A więc Simbirsk sobie wezmę. Są niezbyt potężne, że tak powiem. Stolice, więc biorę to i biorę to. 49, dobra. Jeszcze zrobimy sobie annual treaties. War Repsy sobie jeszcze wezmę, to oczywiste. I teraz tak, weźmiemy sobie annual treaties może z Krymem. No i 69, wydaje mi się, że więcej już i tak nie ugramy. Troszkę żeśmy sobie tutaj capnęli, send demands i moim zdaniem jesteśmy bardzo dobrze. Troszkę agresywnej ekspansji, rzućmy okiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o koalicję ewentualną. Praktycznie czegoś takiego nie ma jak koalicja, nie wiem dlaczego, gram na normalnym, ale powiem wam tyle. Przepraszam, tak stop pauzuję, ale ja tak zazwyczaj gram. No longer rival, ok, dostaliśmy bardzo dużo power projection właśnie za to, żeśmy zabrali im tyle ziemi, bardzo fajna sprawa. Tak więc teraz pozostawało nam tylko i wyłącznie powolutku sobie claimować. Zaczniemy chyba od tego, co ma najwięcej i potem tak, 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 wszystko sklejmujemy, skorujemy. Pięknie, moi drodzy, pięknie. Kazań tutaj sobie jest. Teraz musimy troszkę podreperować naszą armię. Na razie zostawię tych mercenaries, bo są oni niezbędni, żebyśmy mogli w jakikolwiek sposób. Aneksujemy oczywiście Perm, bo oni są niezbędni, żebyśmy w jakikolwiek sposób mogli myśleć o obronie naszego kraju, bo na chwilę obecną nasz kraj no, wygląda po prostu kiepsko. Jarosław, co wy tam robisz? Odejdź z tego Smoleńska. Smoleńsk jest po prostu tutaj zżerany. Na razie muszę z tą Polską trzymać. Polska jest wpytona. Złota Horda niestety zajebie zaraz mi Krym. No to jest coś, czego się obawiałem, no ale niestety chamsko wykorzystali tę wojnę. Z Uzbekiem i Timurydami. No mówicie, że nie warto. Na razie może faktycznie nie warto, ale ja powoli muszę na pewno robić co? Muszę robić armię. Muszę na pewno armię robić, bo tej armii za dużo nie mam. Weźmy tych mercenaries sobie w inne miejsce, żebym ja wiedział, ile mam czystego woja. Na pewno muszę dorobić trochę bardisze, infantry. No dorobimy ze dwa, bo więcej niestety nie mogę. Dorobimy jeszcze dwie tempelki, czyli świątynię, co by nam się troszkę więcej pieniążków porobiło. 16 w Koluga, 16 w Rsewie. Dobrze. Dostaniemy troszkę terenów na wschodzie, Perm. Jak wyglądamy technologicznie, moi drodzy, technologicznie wyglądamy no jak zadupie, ale Złota Horda to jeszcze większe zadupie. Jeżeli będziemy trzymać ten poziom technologiczny na przyzwoitym poziomie, to spokojnie powinniśmy się móc wbijać w dowolne państwa i ich podbijać. No, rewolta, to było do przewidzenia, raczej czułem już to po prostu. No dobra, tak więc no, musimy zebrać wojsko w Galiczu i rzucić się tam na nich. Moi drodzy, jedna rzecz, nad którą się zastanawiam.
Z handlu tam za dużo nie mamy, dwa ten, a embargo, ale chodzi mi głównie i wyłącznie mi chodzi o to, ile my tu zarabiamy, 4,68. Czy po prostu stać mnie, poczekajcie, dobra, bla, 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 bla. Czy mnie stać na po prostu kolesia plus 2? Dostajemy 5 dyscypliny, ale on troszkę jest droższy, troszkę 4-3, czyli mielibyśmy tylko plus 1. Nie wiem, czy warto, ale na pewno warto mieć jak najwięcej tych punktów militarnych, żeby być po prostu do przodu. Jeżeli jesteśmy do przodu, to niewielka armia potrafi naprawdę zrobić ostry rozpierdol. Zaryzykuję i tak zrobię. Wydaje mi się, że mnie stać na takie rzeczy. No i teraz mamy troszkę mniej, prawda, tych pieniążków. No nie ma się co dziwić. Musimy ich zaatakować, zanim się gnoje zestakują. Jak się zestakują, to 16 już nie będzie tak łatwo rozwalić. Ósemkę jeszcze, jeszcze, ale 16 to już jest gorsza sprawa. Dobra, tak więc tu aneksujemy. Aneksacja nam zajmie ile lat? No troszkę zajmie do 61, kilka lat nam zleci. Okej, ci zabici i z tymi też nie powinno być problemów. Dacie radę? Powinniście dać radę chyba. Chyba że będzie minus za przejście, no będzie minus na pewno. Uciekli, dobra, ale to już tamten idzie, to już olać ich. No i teraz tak, dostajemy Patriot Authority i Prestige, albo po prostu tracimy 10 Patriot Authority. No już jesteśmy na minusie, bo w tym momencie nasze jednostki się uzupełniają podczas tej bitwy, którą rozegraliśmy przed chwilą. No mamy ten Patriot Authority, tak mamy 0, tak więc no po prostu biorę to, bo co, na minusie nie będę, nie? No więc jest okej. Okej, no kurde, weźcie ich, zabijcie, no nie róbcie mi tu gnoju. Pół Rosji mi chcecie zająć. No jeszcze Kazańczycy się, prawda, zaraz buntują, trzeba będzie tam stanąć w odpowiednim miejscu, co by się za bardzo jednak nie rzucali. Okej, wygraliśmy, podbijamy i idziemy teraz stanąć w odpowiednie miejsce. Ja mógłbym teraz merge'a zrobić, aczkolwiek nie warto, moim zdaniem. Dobra, idziemy do Kazania, bo tam na pewno się ostro buntują, gdzie jest tak, w Kazaniu jest 18,3%, jak staniemy tam wojskami, to troszkę ich utemperujemy. No, Złota Horda bardzo brzydko tutaj gra. Dobra, kogo mamy na wroga? Złotą Hordę. Złotą Hordę. Tak więc wypadałoby powoli ich sobie claimować. Na pewno to nie zaszkodzi. Saratowa sobie sklejmujemy. Nogaj w sumie też możemy dalej sobie claimować. Bakashirot, Kazań, masz jeszcze sojusznika, masz tych Tymurydów, jesteś w stanie wojny, tak więc zaatakowanie cię to po prostu by było chamskie, ale i tak to zrobię. Ottomani widać na razie sobie za bardzo nie radzą, Kwara Kululum tam ostro napierdziela, Francja jest jeszcze i widać się troszkę podnosi na nóżkach. Poland, jak to Poland, na razie Commonwealtha nie ma, tak więc musimy Smoleńsk w sumie zeżreć, dopóki tego właśnie Commonwealtha nie ma. Mają tutaj ostre problemy, jeżeli chodzi o pretendentów. No i tak jak mówiłem, wybuchła rewolta w Kazaniu. Dobrze, tutaj się pozbyliśmy już tych typków, co nam tu rewoltę odwalają. No mamy 5-6, no to jest właśnie, mówię, głównie z tymi uzupełnieniami związane, ale będziemy mieli... No, Saratow, dobra, Kazań, okej. I teraz ściśniemy ich.
Tak? Okej, udało się i na razie mamy spokój z buntami, no przynajmniej na chwilkę. Jeszcze są w Quasim, ale to mniejsi, no i super. I na chwilę obecną możemy sobie w Kazaniu po prostu poczekać. Tak jak mówię, tutaj jesteśmy na minusie głównie przez te uzupełnienia, przez te dziwne rezerwy, które powoli muszą uzupełnić nasze jednostki. Widzicie, troszkę ich jest, zróbmy sobie jednak tego merge'a. Będziemy, no, to jest kwestia czasu, zaraz to zniknie. Jak z technologią stoimy? No, tak jak mówię, no tutaj będzie problem, ale chcemy być do przodu, bardzo do przodu, jeżeli chodzi o wojsko, bo wtedy podboje to jest po prostu pestka. Wypadałoby już też powoli nad tym myśleć. Zaraz jeszcze przestanią, zaraz overextension, wszystkie znikną. No wypadałoby ich nawracać, na razie nie możemy. No i mamy, tak jak mówię, Conquest, Conquest, cały czas ja sobie Golden Horde fabrykuję, claimy nadal na Tambowa, będą tańsze w korowaniu. Tutaj też fabrykujmy, gdzie się tylko da. Na Nowogrod nie muszę, bo prawda, Nowogrod jest mój. Praktycznie. Dobra, do Kazania, szybko biegusiem. Dispute Succession we Francji, no ale to tam malutki jest. Tak więc ja już bym chciał, żeby mój król umarł, chociaż niekoniecznie. Lithuania has announced Muscovy, tylko że tutaj. O oh. O oh! O oh! Moi drodzy, widzicie, co się stało? Zakończyła się Unia. Zakończyła się Unia. O Jezus, zakończyła się Unia. Sakowski. Zakończyła się Unia Polsko-Litewska. Tak więc oznacza, że Litwa może nas zaatakować. <laughs> O kurczę, to się zaczęło robić ciekawie. Ja tu mówię se popodbijam, popodbijam, a tu dupa, już mamy Litwę na swojej karku. Moi drodzy, tym nieoptymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. <laughs> No to by było na tyle, jeżeli chodzi o Unię Personalną. Mój fantastyczny plan, co by troszkę Litwę zatrzymać, właśnie legł w gruzach. Golden Horde też będzie problemem, ale trochę mniejszym. No nic, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się i słyszymy już za 2 dni o godzinie 20:00. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, a jeszcze zapraszam oczywiście na live'a jutro o godzinie 20:00. Tak, pojutrze, jutro, jutro. Dziękuję wam bardzo, do usłyszenia, na razie, cześć!